Pablo Mocca, Zderzenie słów. Nieznajomy we śnie pojawił się w Luwrze. Nasłuchuje jak Mona Lisa z topolowej deski, tajemniczym półszeptem od tylu wieków recytuje poezję Petrarki. On zdrętwiałą dłoń wynosi wysoko, by nie zdołała dojrzeć głęboko skrywanej tajemnicy w czeluściach duszy, ozdobionej wieczną blizną schillerowskiej estetyki. Ona w prywatnym salonie, ograniczona ramą, siedzi sztywno, jak podczas żałobnej egzorty. Wyobraża sobie własny portret, zasypiając z otwartymi oczyma. W zderzeniu krystalicznych snów polała się jedwabna krew, którą wypiły szerszenie Leonarda da Vinci. Trzęsienia ziemi nie było. Nieznajomy sprawił trzęsienie nieba, z którego wysypała się zgraja aniołów.